W powiatowych sztafetowych biegach przełajowych dziewczęta zajęły czwarte miejsce, a chłopcy piąte. Natomiast w zawodach piłki ręcznej dziewczyny zajęły drugie miejsce w powiecie mikołowskim, a chłopcy po nieznacznych porażkach uzyskali czwarte miejsce. Ponadto dziewczęta po raz drugi z rzędu zwyciężyły w zawodach powiatowych w siatkówce. W zawodach koszykówki obie nasze drużyny zajęły drugie miejsca. To tylko niektóre z osiągnięć sportowych naszych uczniów. Klasy drugie mundurowe mogą korzystać z bezpłatnego kursu samoobrony obejmującego trzydzieści godzin zajęć.
Łaziski Klub Tenisa Stołowego Piast Łaziska Górne w sezonie dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem awansował do czwartej ligi. Teraz aktualnie gramy w trzeciej lidze. No i mam nadzieję, że w, w końcówce sezonu pokażemy jeszcze na, na co nas stać.
Istnieje u nas profil mundurowy. Uczniowie tych klas odziani w mundury Wojska Polskiego uczą się musztry oraz obsługi broni. Szkoła dysponuje kilkoma wiatrówkami.
Lewa! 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 Lewa!
W naszej szkole funkcjonują również kluby ekologiczny, turystyczny oraz europejski, które odnoszą sukcesy w swoich dziedzinach. Ponadto prowadzone są dodatkowe zajęcia przedsiębiorczości w szoku szkolnym ośrodku kariery. Szczegóły odnośnie klubów można znaleźć na ich stronach internetowych, do których linki znajdują się na stronie głównej szkoły. Organizowane są również wycieczki dla klas mundurowych do jednostek wojskowych. Oprócz tego każda klasa ma możliwość wyjazdu na kilkudniowe wycieczki integracyjne oraz jednodniowe wycieczki do kin i teatrów. Wszystkie drugie klasy liceum mogą dodatkowo wyjechać na obóz narciarski. W świetlicy szkolnej znajduje się stołówka, w której uczniowie mogą spożywać obiady oraz drugie śniadanie. Ponadto funkcjonuje tutaj sklepik, w którym zmęczeni po stołowym meczu piłkarskim zawodnicy mogą sobie coś kupić. A dla wymagających, w holu szkoły stoi automat z kawą, herbatą czy też gorącą czekoladą dla wybrednych.
Szkoła działa zgodnie z prawem o ochronie nieletnich przed tytoniem oraz alkoholem. W ubikacjach zamontowane są nawet czujniki dymu. Biblioteka ulokowana jest na drugim piętrze szkoły. Posiada dwa pomieszczenia. W jednym pomieszczeniu znajduje się wypożyczalnia, czytelnia i centrum informacyjne, w drugim zbiory biblioteczne dla nauczycieli oraz kącik cichej nauki. Co roku gościmy pana Bolesława Grabowskiego, podróżnika z Wrocławia, który opowiada nam o swoich podróżach po świecie. Przybliża on nam historię i obyczaje, jakie tam panują. Mamy okazję zobaczyć zdjęcia, a także założyć stroje regionalne. Rozwijamy wiedzę dotyczącą ochrony środowiska. Dodatkowo prowadzone są zajęcia ekologii, na których można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, brać udział w konkursach oraz korzystać z lekcji w plenerze. Mamy trzy sale informatyczne, w tym pracownię z nowoczesnymi komputerami iMac. Oprócz tego uczniowie mogą korzystać z komputerów ze stałym dostępem do internetu w świetlicy szkolnej, w holu szkoły oraz w bibliotece. W szkole zainstalowany jest monitoring. W strategicznie dobranych miejscach ustawione są kamery. W sumie jest ich osiem.
Najbardziej w szkole podobają mi się nauczyciele, są bardzo kulturalni. Dziewczyny ładne chodzą po korytarzach. Bardzo często je zaczepiam, podrywam.
Nauczyciele są mili, uczniowie w porządku, wszyscy się znamy. W świetlicy mamy piłkarzyki, gdzie zawsze można miło przerwy spędzić.
W mojej szkole jest bezpiecznie.
Są czujniki dymu w ubikacjach, jest dobry monitoring, można śmiało chodzić po korytarzach. Nauczyciele to w, to w porządku ludzie i można liczyć na ich pomoc. Uczniowie są przyjaźnie do siebie nastawieni i, i w szkole ogólnie panuje dobra atmosfera. Klasa mundurowa to moim zdaniem dobry pomysł i może nas doprowadzić do rozszerzyć nasze zainteresowania.